Rozdzielamy się, dawaj w prawo, ja w lewo.
Daliście sobie po mordzie na zgodę, widzę.
Tak. O! Widziałeś to?
<laughs>
Widziałeś to? Rowerem nie jesteś, bo rower tu stał.
O Jezu.
To też tu było.
I see you.
Rynną jesteś, kurwa.
Znowu pewnie kurwa jakaś butelka.
Albo jest spektatorem. Spektatorem czy czymś.
Traktorem.
Jesteś traktorem pewnie.
Tak. Nie, zainspirowałeś mnie tą kamienicą <laughs> i stałem się częścią
Zmieni.
A!
kamienicy. O!
A!
<laughs>
<laughs> Czym był? Czym był?
Stałem się pustakiem, ale...
Czego?
Pustakiem był? Nie można używać karabinków!
Yo.
Nie można używać karabinków! Fuck you! Nie można.
I'm a, I'm a U P S man and my
Winning.
To nie był
special power is
O,
karabin, to był
No to nie
I
nie można
granat.
can
było.
był karabin.
deliver
To był granat.
A kurwa, granatnik, który był w karabinku, czyli jednoznaczne z tym, że nie można używać karabinku.
something, the package to somebody's house.
O ty fiutku. Chodź tu, kur...
<laughs> Remlu się czai z granatnikiem.
Co?
Granatnika cheater używa, mimo że jest ich dwóch już.
Kurwa, cheater, a kto mnie granatnikiem zabił przed chwilą?
Tak jak Herfin.
Bo byłem sam, tak?
A ja
On też, ja też, on
I bo...
patrzę. Kto był z kim?
też był sam.
Też byłem sam wtedy.
Właśnie, a teraz już nie jest sam, już jest dwa na dwa.
No.
Ale wtedy byli, byliście jeden na jeden, także czemu miałeś używać tego granatnika?
Właśnie, czyli było tak równo.
<laughs>
I tak, i tak cheatujesz, Remlu.
Hello?
E, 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 e.
A, sorry, to ty.
Zużyłeś granatnik na zajebiście potrzebne rzeczy.
Spoko. Wiesz, jak przy, y, prawym przyciśnięciem y, walniesz shotgunem, to strzelasz na, z, z dwoma nabojami zamiast jednym?
Wiem, bo grałem w Half-Life'a jeszcze w dwa tysiące pierwszym roku.
Mhm. Syf.
Remlu, w ogóle wy to gdzie biegacie, to Arktyka jest, to nawet nie jest w ogóle lekko ciepło.
O kurwa.
<laughs>
Ja jeszcze tej mapy nie znam. Nie wiem, gdzie to... O!
A skąd mam wiedzieć, gdzie się Herwin, Boże, gdzie się Dan schował?
Słyszałem?
Przepraszam.
Właśnie.
Wam mówię, że tam gdzie teraz biegacie, to w ogóle Arktyka jest. Nie?
No dobra, a teraz gdzie ja jestem, to gdzie jest?
Przepraszam. Dan Z. Dun Z. Tak jak Radio Z.
A teraz, a teraz gdzie ja jestem, to gdzie jest? Gdzie jest? Blisko już?
No, trochę powiało jakimś takim lekkim ciepełkiem może.
O, i on ściemnia teraz wszystko, żeby coś nas kurwała.
A ja?
Nie, nie ściemniam. Kamil to w ogóle nie wiem gdzie on lata, na mapie go nawet już nie widzę.
Tak, <laughs> gdzieś ty poza tekstury wyjebało cię chyba.
<laughs> Nie no, bo ja latam tylko dookoła tego.
No to co, oddal się, to zobaczysz ten mnie.
Damiana, tak?
Uwaga, Meksyko.
Hmm.
Aaaa! Żartowałem. O, mam go! Nie, żartowałem. O! Nie, żartowałem. O! Dobra, żartowałem.
<laughs> Najlepsze jest to, że byłem pod jego nogami, jak strzelał, no nie?
Nie pierdol!
<laughs>
<laughs>
Czyli, czyli co, ja jestem na Arktyce, tak? W takim razie, na Arktyce, kurwa.
Nie, mówiłem, że jak ty przebiegałeś, to już było lekko ciepło.
Arktyka, kurwa.
O, lekko ciepło.
Dla mnie, dla mnie to jest Hawana.
No. Lekko ciepło,
Ale weź pod, weź pod uwagę, że ja się cały czas ruszam, nie? No ale przez to, że ja myślałem, że on mnie zauważył i dlatego do mnie strzela, a się okazało, że po prostu...
czyli jak było... Czyli jak był pod moimi nogami, no to było co, na przykład, nie wiem.
Jak był pod twoimi nogami, to ja szukałem Kamila, także ja nie wnikam, co wy robicie, jak ludzie nie patrzą.
Ta mapa też jest dobra do Trouble Terrorist Town. Będzie dobra sobie razem zagrać.
Mam to wygrać, czy mam się bawić? Hmm.
Baw się. Młody jesteś, baw się.
Okej.
Do it.
Okej. Jebać to. <laughs>
Widzę go, widzę go, widzę go.
Gdzie masz? Jest. Minuta, Damian, poniżej.
Wziąłeś to zbyt dosłownie, bo się przebrałeś za flaszkę.
Wyciągaj karabin, wyciągaj karabin. Poniżej minuty.
Ja mam już karabin wyciągnięty.
Wziąłeś to zbyt dosłownie, bo się przebrałeś za flaszkę.
Gdzie go widzisz?
To jej nie wypij.
Patrz.
Jest tu gdzieś?
Był beczką, albo coś w stylu beczki.
Gdzie go widziałeś?
Tutaj koło targu.
Na targowej?
Mhm.
<laughs> Na targowej był.
O the fuck!
Ech.
Yeah!
Kurwa, gdzie?
Jakim cudem?
Jak on cię znalazł?
Granatniki powinny być zabronione.
Yeah!
<laughs> Powiedział ten, co ich ciągle używa.
Forbidden Net.
Bo nie ma skilla, a farci. Cały czas zżera czerwone.
Jak farci, wymierzyłem, widziałem cię.
Nie ma skilla farci.
Jak brałeś
Herfin, nie?
Ale wiesz,
przede mną, to jak mogłem ciebie nie trafić?